Witaj! Dzisiejszą prezentację zapowiedziałem już jakiś czas temu i mimo że nie będzie ona dotyczyła stricte tematyki rozwoju osobistego, to patrząc na maile, jakie otrzymuję, wiem, że wiele osób będzie nią zainteresowane i mam nadzieję, że Tobie również przydadzą się te informacje. Swoją drogą stworzenie tej prezentacji okazało się chyba najbardziej czasochłonne ze wszystkich do tej pory i żeby móc się z Tobą teraz podzielić tymi informacjami, musiałem wydać najpierw kilkaset złotych na kupno różnych produktów, bo dzisiaj przygotowałem dla Ciebie recenzję popularnego programu MLM, <laughs> tak, MLM, o który pytało mi już sporo osób, FM Group. Z jednej strony wiem, taka recenzja nie niesie ze sobą jakiejś wartości merytorycznej, jeśli chodzi o rozwój osobisty, no ale z drugiej wszędzie jest pełno tych programów MLM, a brakuje bezstronnych recenzji, przez to jest wiele pytań, naciągania i później rozczarowań. Więc pozwól, że zrobię jedną prezentację na ten temat, żeby uciąć po prostu raz na zawsze większość tych pytań i wątpliwości, dobrze? Zazwyczaj w przypadku MLM-ów wygląda to tak, że są często osoby, które nie próbowały produktów danej firmy i z góry ją krytykują, bo po prostu tak, bo to MLM i już. Albo druga częsta sytuacja to taka, że jak już ktoś wypróbuje produkt danej firmy, to najczęściej, żeby to zrobić, musi się do niej najpierw zapisać. Przez to jednocześnie w jego interesie leży polecanie tego produktu, bez znaczenia czy jest dobry czy nie, bo po prostu ma z tego zarobek. Ba, zarobek. Ludzie żyją z MLM-ów, więc dla wielu osób jest to sposób na życie. Dlatego trudno się dziwić, że sporo opisów firm typu właśnie MLM może być, no, <laughs> nazwijmy to delikatnie, trochę nad wyraz zachęcające, nie sądzisz? No ale nie ma czemu się dziwić. Ze mną sprawa wygląda tak, że nie interesuje mnie działalność w MLM-ach, bo po prostu mam moją pasją jest rozwój osobisty, poświęcam w pełni swój czas i zasoby na tę właśnie pasję. A dzięki ponad 2000 klientów, i ta liczba z każdym dniem rośnie, utrzymuje mnie to całkowicie, więc nie muszę szukać żadnych dodatkowych źródeł zarabiania, tylko mogę się w pełni skupić na tym, żeby na, nazwijmy to, pełen etat wyszukiwać informacje z rozwoju osobistego, testować na sobie i przedstawiać Ci te najlepsze, które wierzę, że pomogą nam wszystkim zmieniać nasze życie na lepsze. Swoją drogą ten blog to naprawdę tylko cząstka wiedzy i pracy, jaką prowadzę w zakresie rozwoju. Szykuję coś naprawdę dużego i myślę, że już za kilka miesięcy będę się mógł tym z Tobą podzielić. Korzystając z okazji, chciałem niezmiernie podziękować każdemu, kto kupił ode mnie kiedykolwiek jakikolwiek produkt. To dzięki Wam mam czas i środki, żeby stale się uczyć nowych rzeczy, kupować na przykład sprzęt do badania snu, bo to jak mniej spać i mieć więcej energii to jeden z obszarów moich zainteresowań, gdzie testuję różne rzeczy. Dzięki Tobie mam środki, żeby kupować książki, materiały, które prawdopodobnie nigdy nie zostaną wydane w Polsce. Naprawdę, to dzięki Wam mogę robić to, co kocham i poświęcać się temu w pełni, żeby móc stale odkrywać nowe rzeczy i dzielić się tym, co najlepsze. Więc jeszcze raz serdecznie dziękuję.
No dobra, zszedłem trochę z tematu, ale chodziło mi po prostu w skrócie o to, że przeżyję bez zarabiania w MLM-ach i nigdy nie wiązałem z nimi przyszłości, dlatego mogę sobie pozwolić <laughs> mogę sobie pozwolić na pełną uczciwość w recenzji tego typu programów, bo czy skorzystasz z danego produktu, czy nie, no mówiąc szczerze, jest mi to w większości obojętne. Dla mnie liczy się najbardziej to, żebyś znalazł wartość w tej prezentacji i żeby pomogła Ci dokonać słusznego wyboru. Dobra, więc jak to wygląda z FM Group? Już Ci mówię. Najpierw szybko co to jest, potem minusy i słabe strony, a potem plus, ok? FM Group to w dużym skrócie firma marketingu wielopoziomego, czyli MLM, to już sobie wyjaśniliśmy, sprzedająca perfumy, produkty perfumeryjne jak żele pod prysznic, kremy, pianki itd., kosmetyki i środki czystości, czyli chemię domową, a także posiadająca nawet swojego rodzaju wirtualnego operatora telefonii komórkowej. Gdyby ktoś nie wiedział, na czym polega MLM, to już tłumaczę w kilku zdaniach, o co cały ten szum. Tutaj to w uproszczeniu wygląda tak, że po prostu mówisz na przykład znajomemu: hej, używam perfum firmy FM, zobacz, podobają Ci się? Jeśli mu się spodobają, to jako że ty go jako pierwszy nakłoniłeś do kupna, to za każdym kolejnym razem, kiedy je kupi, lub cokolwiek innego z FM, no nie wiem, pastę do zębów, chociaż nie wiem, czy tam jest akurat pasta, no dobra, trudno. Ty dostajesz jakąś tam prowizję pieniężną i cały szum o te wszystkie MLM-y zaczyna się właśnie tutaj. Załóżmy, że twój znajomy stwierdził, że te produkty mu się podobają i warto je polecać także innym. I przy okazji także trochę zarobić. Dlatego zachęca do zakupów jeszcze dwie inne osoby, na przykład, nie wiem, swoją siostrę i jakiegoś przyjaciela. W takiej sytuacji nie tylko twój znajomy dostanie od ich zakupów prowizję pieniężną, ale także ty dostaniesz jakiś procent, jako że są to zakupy osób poleconych przez osobę, którą ty wcześniej poleciłeś. I tak to się ciągnie i ciągnie i ciągnie. Jeśli znajomi twojego znajomego polecą produkty FM komuś jeszcze, to od ich zakupów też masz prowizję i tak dalej, i tak dalej. To tak w telegraficznym skrócie. Widzisz już, o co cały ten hałas z MLM-ami? Stosunkowo łatwo zbudować sobie źródło pasywnego dochodu, bo wystarczy, że polecisz komuś skutecznie produkty raz i to najczęściej, wiesz, produkty, które się kończą i trzeba je kupować regularnie, jak właśnie na przykład mydło, kosmetyki czy perfumy. I dalej tylko patrzysz, no <laughs> tak wiesz, teoretycznie, i dalej tylko patrzysz, jak ciągle przychodzą ci prowizje z zakupów poleconych osób i zakupów poleconych przez nie osób i tak dalej. Dobra, ale nie chcę się wgłębiać w tematykę zarabiania w MLM-ach, bo naprawdę to nie leży w kręgu moich zainteresowań i nie dokształcałem się zbytnio w tym temacie. To tak po prostu, żeby pokazać Ci, jak wygląda mechanizm. Wróćmy teraz do FM. Z takich ciekawszych faktów, zanim zacznę się go czepiać, można zanotować, że FM działa w kilkudziesięciu państwach, w tym w Afryce, Azji, Australii i obu Amerykach, więc sprawa jest, no, raczej dosyć duża. W Polsce zdobył m.in. takie wyróżnienia jak Gazele Biznesu 2010 i 2011 roku, czy Laur Klienta Odkrycie 2011 roku. To tyle, jeśli chodzi o krótki opis. Co mi się w nim nie podoba? Od razu mówię, że to tylko moje subiektywne zdanie i oceniam tę firmę z punktu widzenia konsumenta, czyli osoby, która nie zamierza dzięki niej zarabiać na życie, tylko po prostu korzystać z jej produktów.
Zresztą, no dlatego, że uważam, że bez sensu jest mówienie, jak to wiele i cudownie można zarobić, polecając produkty danej firmy. No gdyby się okazało, że one po prostu nie zasługują na polecenie, nie są tego warte, prawda? Czy tutaj zasługują na polecanie? To już ty ocenisz. Ja chciałem się tylko podzielić z tobą moimi spostrzeżeniami i mam nadzieję, że będziesz mógł z nich skorzystać. Przede wszystkim sklep internetowy wygląda tragicznie. Oto on w całej okazałości. To jest sklep internetowy międzynarodowej firmy, w której wygrywa się Mercedesy, a gdyby nie to, że po prostu najpierw dowiedziałem się, czym jest FM i polecił mi to znajomy, to w życiu bym nie kupił w takim sklepie, bo pomyślałbym, że stworzył go dla zabawy jakiś dzieciak, starając się naciągnąć ludzi na kupno wymyślonych produktów. Serio, dokładnie to bym pomyślał. Sklep łamie no po prostu tonę najważniejszych zasad usability, jak na przykład brak stopki. Zobacz, wziąłem na szybko, wyszukałem jakieś dwa sklepy internetowe z kosmetykami, środkami czystości i zobacz, jak wyglądają ich stopki. Regulamin, czas i koszt dostawy, reklamacje o firmie, kontakt, bezpieczeństwo, z jakich banków są automatyczne płatności. Tutaj podobnie. Takie stopki zobaczysz w większości sklepów, bo to jest po prostu norma. A w FM-ie, tadam, stopki brak. Jakiejkolwiek. Informacje są ukryte tutaj, jak się domyślasz, jest ich dużo mniej niż powinno. Na tyle za mało, że na tę chwilę jestem praktycznie pewny, że na przykład PayU, czyli firma obsługująca płatności elektroniczne, nie pozwoliłaby w żaden sposób na umieszczenie swoich płatności, jeśli nie zostaną one po prostu, jeśli potrzebne informacje nie zostaną dodane na tej stronie. Swoją drogą nie ma właśnie płatności elektronicznych. Jedyna opcja płacenia to przy odbiorze gotówką. Za to też spory minus, bo musisz mieć akurat przy sobie odpowiednią ilość gotówki, gdy przyjdzie paczka. O, wracając do strony. Nazwy produktów zachodzące na zdjęcia. Nieładnie. Jak na taką firmę, bardzo nieładnie. W ogóle zdjęcia są dużo za małe, żeby cokolwiek mówiły. No nie, no strona po prostu jest źle skonstruowana. I ogromny minus za opis produktów. Często nie ma jednej z najważniejszych informacji pojemności produktu. Nie wiesz, ile czego kupujesz, dosłownie. Zobacz. Nie mam pojęcia, ile tutaj jest na przykład tego kremu do rąk. 100 ml, tona, 5 kWh. Żadnej informacji. Duży minus. Opisy samych produktów też <laughs> pozostawiają wiele do życzenia. Zerknijmy na FM160, to zapach. Masz całkowitą rację. <laughs> W ogóle skąd to? Nie mam pojęcia, jaka jest pojemność, ale mam całkowitą rację. Istotnie, nie potrzebujesz niczego bardziej niż tej zapierającej dech kompozycji. Została dla ciebie stworzona ze świeżych liści pomidora. <laughs> No, nie znam się na perfumach. Dobra, już tam pomijając opis, ale mimo że sam nie znam się zbytnio na perfumach, ale nawet ja wiem, że w ofercie powinno się podawać nuty zapachowe. Głowy, serca i podstawy. To podstawowe cechy zapachu. Coś jak, nie wiem, pojemność silnika w samochodzie. Bez tego kupujesz kota w worku. No to jest podstawowy jakby parametr. Tutaj tego nie ma. W katalogach drukowanych też nie. Za to również duży minus. Tym bardziej, że perfumy to flagowy produkt FM. Przynajmniej tak piszą na swojej stronie. Kolejna rzecz. Tragiczny podział produktów na kategorie. Szukałem balsamu po goleniu. Jak myślisz, w której z tych kategorii się znajduje?
Ja spędziłem sporo czasu szukając go pod pielęgnacją ciała, a okazał się być w zapachach. Sprawdziłem też w innych sklepach, żeby się upewnić, czy to może ja, nie wiem, źle używam balsamu po goleniu, no ale jednak nie, w żadnym innym sklepie nie widziałem, żeby produkty tego typu były pod zapachami. Aha, no i nie mogłem go znaleźć inaczej, bo brakuje czegoś, co ma prawie każdy sklep internetowy oprócz FM. Wyszukiwarki produktów. Nie możesz sobie wpisać na przykład balsam po goleniu, tylko musisz lawirować między źle dobranymi kategoriami. Dlatego też ostatecznie, gdy sam zamawiałem tutaj produkty, żeby je wypróbować, to chyba po 20 minutach grzebania w sklepie internetowym, nie mogąc odnaleźć produktów, które chciałem, po prostu się poddałem i zamówiłem mailowo z katalogów. Naprawdę, gdybyś kupował coś z FM-u, to odradzam korzystanie ze sklepu internetowego. Przynajmniej na tę chwilę, jeśli ma wyglądać tak, jak wygląda teraz, to zdecydowanie odradzam i zaufaj mi proszę, oszczędzisz sobie dzięki temu sporo czasu i nerwów. Po prostu zamów z katalogów. Katalogi są o niebo lepiej zrobione niż strona. Tam widać już, że graficy się postarali. Naprawdę wyglądają fachowo. Są niezbędne informacje, no chociaż nut zapachowych nadal brakuje. No ale ogólnie wyglądają naprawdę bardzo dobrze. I tak nie ukrywajmy, że zamawianie z katalogu, gdzie musisz mailem albo telefonicznie podać kod produktu, na przykład Z002, no jest bardzo niewygodne i również czasochłonne, więc jeśli chodzi o łatwość i przyjemność robienia zakupów w FM, to jak dla mnie bardzo duży minus. O, dobra, starczy negatywności, teraz plusy. Zdecydowanie plusem jest to, że w jednym miejscu mamy zebraną bardzo dużą gamę produktów. Chemia domowa, zawieszki zapachowe, płyny do łazienki, zawieszki do samochodu, kosmetyki dla mężczyzn, kobiet, pielęgnacja ciała, czy nawet telefonia komórkowa, biżuteria, różne gadżety. Naprawdę tych gama produktów jest dużo większa niż podałem na samym początku i cały czas z tego co widzę się rozwija. Dzięki temu można, nie ruszając się z domu, zrobić naprawdę solidne zakupy, a przy przekroczeniu pewnej kwoty zakupów wysyłka jest gratis. Więc to całkiem wygodne, jeśli nie masz przy sobie odpowiedniego sklepu i nie chce ci się wyruszać na polowanie do hipermarketu. Swoją drogą na plus jest też szybka wysyłka. Ja po 2 dniach od zamówienia miałem już całą paczkę w domu, no i przyznaję, że tu się miło zaskoczyłem. Kolejnym plusem są promocje. W FM jest cały dział z promocjami, gdzie ceny są naprawdę bardzo zaniżone w stosunku do normalnych. Tak jak mówiłem Ci o wielu rzeczach, które mi się nie podobają, tak z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że promocje są tutaj bardzo korzystne i na dodatek jest ich całkiem sporo. No właśnie, jak wygląda sprawa z cenami? Nie musisz być zapisany do FM-u, żeby móc w nim kupować, jednak gdy się zapiszesz, to automatycznie otrzymujesz 30% zniżki na wszystkie produkty. Zrobiłem dla Ciebie krótkie porównanie, żebyś orientacyjnie wiedział, jak kształtują się ceny, zakładając, że byłbyś właśnie zapisany do FM-u i miał na wszystko 30% taniej. Do porównania brałem raczej losowe produkty znanych marek i ceny, po jakich najłatwiej można je znaleźć. I sprawa wygląda tak. W kategorii pielęgnacji ciała porównywałem ceny produktów z FM Group do cen produktów Adidasa, Nivea czy Gillette, czyli jednych z najbardziej rozpoznawalnych marek i wyszło, że te z FM-u są średnio od nich O prawie 14% droższe. Przynajmniej w przypadku tych produktów, które akurat porównywałem. W przypadku środków czystości, jak płyny do płukania, mycia szyb i tak dalej, ceny porównywałem do produktów Ariela, Ajaxa i Lenora. Tutaj wyszło, że te z FM-u są średnio, no już tylko ciut droższe, bo o 5,5%. Oczywiście to jest średnia, więc w jej obrębie znajdziesz produkty dużo tańsze, jak na przykład płyn do prania FM, który cenowo pobił te innych marek, no ale średnio większość z nich jest droższa. Natomiast w przypadku produktów kosmetycznych przyznaję się od razu, że <laughs> no nie znam się na tym za bardzo i porównywałem ceny do produktów Max Factor i Inglota. Zgaduję, że to drogie marki, no ale tutaj FM okazał się średnio o 51% tańszy. Całkiem nieźle. Produkty z tego działu testowała akurat moja dziewczyna i werdykt jest następujący. Pomadka lodowa do kitu. Lakiery do paznokci rewelacja. Bardzo dobry kolor i mówiła, że utrzymują się jej tydzień, gdzie normalnie wytrzymują u niej średnio tylko 2 dni, więc za jakość bardzo duży plus dla FM-u. Szampon do włosów, jej zdaniem bardzo dobry i naprawdę zwiększa objętość włosów wyraźnie. Peeling do ciała również bardzo jej się podobał. Więc generalnie jeśli chodzi o jakość, zdecydowanie na tak. Generalnie ze swojego odczucia muszę również powiedzieć, że inne produkty, które ja testowałem, też są naprawdę dobrej jakości. Patrząc po ich stronie internetowej, myślałem, że to będzie jakaś naprawdę tandeta sprzedawana po zawyżonych cenach, no ale nie. Muszę przyznać, że są naprawdę niezłe i tutaj się zaskoczyłem. Więc mój werdykt jako konsumenta, generalnie większość produktów w FM jest droższa od tych znanych marek, jednak są bardzo dobre jakościowo i można trafić na kilka, nazwijmy to perełek, które są stosunkowo tanie i jakościowo lepsze niż nawet ich odpowiedniki znanych marek. Osobiście uważam za taką perełkę na przykład balsam po goleniu. Jest tańszy niż Nivea, jako że mam oba, to jak dla mnie ten z FM-u jest dużo lepszy i kilka razy wydajniejszy. No a przy tym tańszy. Więc perełki są, ale jeśli mam być z sobą zupełnie szczery, no to mnie osobiście nawet pewnie takie perełki by nie zmusiły do babrania się w katalogach i zamawiania przez e-mail, bo to jest dla mnie po prostu strasznie niewygodne. Przynajmniej ja nie jestem przyzwyczajony do tego typu zakupów. Może komuś innemu to nie będzie tak wadzić. Jednak mimo tego od czasu do czasu i tak będę tam kupował z jednego względu. Dziewczyna mnie zmusi, jak jej się skończy lakier czy szampon, bo jej te produkty bardzo się podobały i już prosiła mnie, żebym jej je zamawiał. Więc gdybym miał kupować tylko dla siebie, to na tę chwilę przy tak wyglądającym sklepie internetowym pewnie tego bym nie robił. Przynajmniej w FM-ie. Przez zwykłą niewygodę, ale ze względu na moją kobietę i tak będę zmuszony składać tam zamówienia, no bo jakość tych produktów kosmetycznych pobiła tę większość kupowanych normalnie. Aha, no i na plus na koniec trzeba jeszcze zaliczyć możliwość polecania sklepu innym i czerpania z tego stałego zysku. Generalnie oceniając firmę nawet jako konsument, to plus, że jeśli coś Ci się spodoba i polecisz to na przykład znajomemu, to otrzymujesz prowizję, ilekroć ten znajomy coś kupi. Nie musisz oczywiście tego robić, ale możesz. Więc za tę możliwość zarabiania w MLM-ie, gdzie nie masz na to przymusu ani jakiejkolwiek presji, bo możesz po prostu kupować tylko dla siebie, nikomu nie polecać, Ta możliwość idzie w moim odczuciu na plus. Ale jak mówiłem na początku, jeśli chodzi o zarabianie w FM, to nie będę się tutaj rozwodził, bo to naprawdę nie moja działka i mówiąc szczerze, nawet się za bardzo w to nie wgłębiałem. Gdyby zarabianie w FM Cię zainteresowało, jak i cały program, to mój znajomy, któremu udało się mnie przekonać jako jedynemu, żebym przetestował produkty, prowadzi specjalnie dla czytelników Rozwojowca darmowy webinar, gdzie odpowiada na wszelkie pytania i opisuje, jak to dokładnie działa. Link do zapisu na webinar znajdziesz pod tą prezentacją. Tylko jeszcze na koniec moja prośba do Ciebie. Starałem się tą prezentacją dać Ci jak najbardziej obiektywne spojrzenie na ten program z punktu widzenia konsumenta i po przetestowaniu wszystkich, no wszystkich przesadziłem, po przetestowaniu kilku produktów z tego programu, mogę powiedzieć, że gdybyś chciał w nim zarabiać, to osobiście wydaje mi się jak najbardziej ok polecanie tych najlepszych i najkorzystniejszych produktów znajomym. Bo oczywiście są lepsze, bardziej korzystne i gorsze. Jeśli będziesz polecał te lepsze znajomym, moim zdaniem to jest ok, bo naprawdę są lepsze niż i jakościowo, i cenowo. Znajdziesz tam perełki, które są lepsze od tych dostępnych normalnie na rynku. Tylko gdybyś zdecydował się zarabiać w FM Group, to proszę sam także najpierw przetestuj te produkty osobiście, żeby być po prostu w pełni uczciwym i nie polecać nikomu kota w worku, dobrze? To taka moja jedyna prośba, bo właśnie z tego rodzi się mnóstwo nieuczciwości naciągania, że z czystej chęci zysku ktoś poleca innym rzeczy, których samemu najpierw nie wypróbował. Więc to moja taka jedyna mała prośba na koniec. Aha, i chcę być wobec Ciebie zupełnie szczery, więc od razu mówię, że żeby móc w pełni zobaczyć, jak wygląda FM od środka, sam musiałem się najpierw do niego zapisać, więc gdyby ten program Cię zaintrygował, zjawiłbyś się na webinarze i tam upewniłbyś się, że to jednak coś, co Cię interesuje i chciałbyś się do niego zapisać, to jeśli będziesz robił w nim zakupy, to mogę otrzymać prowizję za polecenie Ciebie. I tak, to jest mój diabelski plan stania się milionerem. <laughs> No nie, <laughs> oczywiście żartuję. Mówiłem na początku, że nie to jest moim celem i nawet gdyby FM Ci się spodobał i chciałbyś się do niego zapisać, to jeśli chcesz, możesz śmiało powiedzieć przy zapisie, żebym nie otrzymywał od Ciebie czy z tego tytułu żadnej prowizji. I wierz mi, jeśli tylko mogłem tą prezentacją w jakikolwiek sposób pomóc Ci podjąć decyzję, która będzie dla Ciebie korzystna, bez znaczenia czy na tak, czy na nie dla FM-u, to dla mnie wystarczająca nagroda. O, ale długa prezentacja wyszła, no ale mam nadzieję, że znalazłeś w niej wartość. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia.